Słuchajcie, ten odcinek będzie trochę inny niż wszystkie, dlatego że mojego brata opętało. I ja to udowodnię.
Hania, narysowałem naszą rodzinę. Chcesz zobaczyć?
To super, Kacperku.
Podoba ci się?
Jest bardzo, bardzo fajny, bardzo ładny. Może już pójdziesz spać?
Ale Hania, jak my śpimy, no to on przychodzi.
Kacperku, pewnie mama na ciebie czeka. Może już chodźmy.
O, jesteś, Kacperku, chodź, idziemy spać. Chodź, chodź. No, poczekaj.
Mamo, nie wydaje ci się, że Kacper jest ostatnio jakiś taki dziwny?
Nie, wszystko z nim dobrze. Zaraz go położę spać. W porządku.
Ale taki jakby opętany.
Haniu, proszę cię, wyśpij się. Ty jesteś przemęczona. Musisz troszkę odpocząć, wiesz, bo wydają ci się jakieś dziwne rzeczy ci się pojawiają, których nie ma. Idź spać. Chodź, Kacperku, idziemy spać.
Widzicie? Mówiłam wam. To jest nienormalne. Halo? Halo?
Zapomniałaś mnie przytulić na dobranoc.
Kacperku, przestraszyłeś mnie.
Papa!
No i wszyscy przyszli?
No tak, no i byłam ja i dziewczyny, bo wszystkie były, bo w sumie żadna nie miała.
A tobie co?
Jak to co? Widzicie, co to jest?
No rysunek. No. Ładny.
To Kacper narysował.
No to bardzo ładnie. Takie mocne kolory.
Widać, że się postarał.
No.
Postarał? Postarał? Przecież to jest jakiś horror. Ja wam mówię, że ten dzieciak jest opętany. On rysuje jakieś dziwne rzeczy. Przecież normalne dzieci takich rzeczy nie rysują. Czemu mnie nie chcecie posłuchać? Przecież nie słuchacie.
Hania! Hania, ty za dużo horrorów się naoglądałaś, weź wyluzuj, to jest zwykły rysunek.
Za dużo horrorów? Nie! Ja mówię naprawdę, po prostu musicie zrozumieć, o co mi chodzi. Przecież to nie jest normalne. On jest opętany.
Haniu, proszę cię, głowa mnie boli, przestań, naprawdę, nie wymyślaj, no. No i co, potem poszłyście do kina, tak?
No.
Ale tam razem byłyście. Ech, no nic, a potem poszłyście do kina?
Nie, bo w sumie wyszłyśmy w ogóle z galerii i pojechałyśmy sobie do parku i tam spędziłyśmy resztę czasu.
Też fajnie.
No.
Spoko.
Patrzcie.
No ale co?
No nie widziałyście tego? Nie widziałyście tego, jak on się patrzył?
No normalnie się bawi, nie wiem, o co ci chodzi.
Co? Czym ty mówisz? Ty serio jesteś jakaś dziwna.
No nie jestem dziwna! Czemu wy nie widzicie tego, co ja? Tak jest w każdym horrorze.
Musisz odpocząć, wyspać się, zrelaksować się, bo
Ale ja wam mówię prawdę. Wczoraj nie mogłam też spać, bo on jest jakiś opętany.
Mamy tutaj odpowiedź, dlaczego tak się zachowujesz, bo nie śpisz, dlatego tak się zachowujesz i co, pewnie na kawie ciągle jesteś.
Nie! Ja mam tego dosyć. I dosyć.
Halo? Siema. Nie, słuchaj, tak się zastanawiałam, czy jesteś teraz w domu. Jesteś, to super, mogę do ciebie wpaść? No nie, po prostu nie chcę teraz siedzieć w domu, bo dzieją się tu dziwne akcje, ale opowiem ci, jak przyjadę, okej? Będę mogła u ciebie zostać chwilę? Dobra, dzięki. To zadzwonię do mamy, powiem jej, że wyszłam i że wrócę wieczorem. Dobra. Pa, do zobaczenia.
O, no super, że jesteś, ale długo siedziałaś u koleżanki. Musimy jechać do dziadków, zostajesz z bratem, okej?
Nie! Nie możecie mnie z nim zostawić, proszę!
Jezu, Hania, ty serio normalna jesteś? Sześciolatka się boisz? Weź ty się ogarnij.
To nie jest żart, naprawdę nie możecie mnie z nim zostawić, ja z nim nie zostanę!
Oj, Hania, proszę cię, poczytasz mu książkę albo puścisz mu jakiś film.
Weź się ogarnij po prostu.
Zaraz przyjedziemy.
Sześciolatka się boi, weź po prostu się popiłem.
Tej siostro, co robimy?
Może sobie coś obejrzysz? Chcesz coś obejrzeć?
Tak, laleczkę Chucky.
Może lepiej Lilo i Stitch. Chodź. Żeby zaraz nie zdechł i żeby był odporny. Wie pani.
Tak jak langusta.
Milo, głuptasie, chcemy mieć w domu langustę? Nie, chcemy mieć pieska. I weźmiemy pieska.
Kacper, ale ty miałeś niezły pomysł. Tak zrobiłeś, żeby pozbyć się jej spokoju, normalnie super. Dobrze, już to widzę. Tutaj na tej ścianie postawimy taki duży telewizor, tutaj takie pufy i wszystko, co zrobimy to super gaming room. Aha, ale wiesz co, Kacper? Bo jak Hanie zabierał lekarz, to ona krzyczała, że ona ma dowód i że jak opętany Kacper ją pogryzł, to ona wypadł mu ząb i ona go ma. Ty serio ją pogryzłeś?